Rutkowscy odpięli wrotki na dwunastych urodzinach juniora. Maja i Krzysztof Rutkowscy urządzili synowi iście spektakularne dwunaste urodziny. Do wspólnej zabawy w parku rozrywki zaprosili aż dwustu gości. Rutek w swojej charakterystycznej stylówie, z pasemkami w bujnej czuprynie i wielkim futrem na plecach, przechadzał się między uczestnikami, chętnie robiąc sobie z nimi selfie. Maja postawiła na efekt wow i wskoczyła w kostium pszczoły, wywołując niemałe poruszenie wśród dzieciaków. Na przyjęcie zarezerwowano aż pięć salek z poczęstunkiem, a w tle wyświetlano nagrania z poprzednich urodzin syna pary. W końcu przy tak wystawnym wydarzeniu nie mogło zabraknąć pytań o prezent. Junior dostał promesę wyjazdu do Bangkoku, pod warunkiem, że poprawi oceny. Fajna imprezka?